Kochani pielgrzymi, dziękuję, że trwacie w tym trudzie pielgrzymim, że teraz możemy przeżyć Eucharystię i tutaj na Eucharystii odpocząć. Wracamy do tematu, który przeżywaliście, żeby mocno go zaakcentować. Kościół to my, my w Kościele. A prawdę o Kościele, piękna tej wspólnoty drogi, nie odkryjemy jako widzowie telenoweli, czy nawet publiczność jakiegoś ambitnego teatru. Taką szansą, żeby odkryć, czym jest Kościół, jako ta wspaniała wspólnota drogi, była pielgrzymka piesza. I myślę, że tutaj się to udało, ale jak nie, to przynajmniej jakieś inspiracje powstały. Aby wyjaśnić tajemnicę Kościoła, ojcowie naszej wiary w swojej teologii stosowali do tego obraz księżyca. A czynili to wręcz z pewnym jakimś upodobaniem, gdyż ten obraz dobrze, choć metaforycznie wyraża, jaka jest natura Kościoła, a więc to, czym jest Kościół. Księżyc, jak mówimy, świeci w nocy. Te zjawiska są nam znane, więc dla przypomnienia. Ale wiemy, że nie świeci swoim własnym światłem, tylko odbija światło słońca, właśnie słońca. To robi Kościół. Świeci w świecie, ale nie swoim własnym światłem. Świeci światłem zmartwychwstałego Pana, Jezusa Chrystusa. Bo Kościół ani nie chce, ani nie może pretendować do świecenia własnym światłem, bo go po prostu nie wytwarza. Rolą Kościoła nie jest bycie słońcem właśnie, ale bycie księżycem. Ma przyjmować światło od słońca i być względem niego księżycem pośród nocy. Siostry bracia, porównanie Kościoła do księżyca nie oznacza marginalizacji jego misji. Kościół jest odpowiedzialny za światło Chrystusa, które ma odbijać. To jest zadanie Kościoła. To światło nie może ulec zaciemniającemu osłabieniu. Kościół ma je ciągle na nowo intensyfikować, a nie osłabiać jego odbicie. Podobnie jak czyni księżyc wśród nocy, ma je rozlewać w nocy świata, który zostawiony sobie samemu pozostałby niestety w tych ciemnościach, w grzechu, w cieniu śmierci. I dlatego to jest wspaniała misja Kościoła. Odbijać światło zmartwychwstałego Chrystusa, wprowadzać to światło w mroki świata, który by zginął bez tego światła.
Obraz Kościoła pozwala także uchwycić własną dynamikę misji, do której powołany jest Kościół jako wspólnota. Pięknie to podkreślił papież Paweł VI, ciągle przypominam, ale to repetitio est mater studiorum, więc trzeba przypominać przy okazji tego pielgrzymowania, to w Evangelii Nuntiandi, w tej adhortacji apostolskiej napisał: człowiek współczesny chętniej słucha świadków niż nauczycieli, a jeśli słucha nauczycieli, to dlatego, że są świadkami. Dlatego też przede wszystkim w naszych czasach najbardziej właściwym sposobem przekazywania światła zmartwychwstałego Pana, przekazywanie światła Słowa Bożego kierowanego do świata jest właśnie świadectwo. Ono budzi największą ufność, najbardziej przekonuje, żeby to światło zobaczyć. Także w tym przypadku obraz księżyca jest bardzo wymowny i pouczający. Siostry, bracia, świadkiem z definicji jest ten, kto przekazuje coś, co należy nie do niego. To nie należy do niego, a to przekazuje i nie szuka jakiegoś sposobu przekonania do siebie samego właśnie. Nie do mnie, nie do świadka, ale właśnie świeci tym światem, to jest ten księżyc. Żeby przekonać do Jezusa Chrystusa i świadek nie przekazuje coś, co nie należy do niego. I także świadectwo wiary chrześcijańskiej nie polega na wzięciu się do roboty, by tworzyć jakieś nowe rzeczy. Nie polega na dodaniu sobie jakiegoś nowego zadania do wykonania. Właściwie można powiedzieć, że prawdziwe głoszenie Chrystusa polega na uobecnianiu tego, co On dokonuje w naszym życiu. Podziwiam zawsze świadków, bo świadek ma uchwycić to światło właśnie zmartwychwstałego Pana, tej łaski, którą otrzymuje świadek i ma być księżycem, żeby nie skupić na sobie, ale właśnie przekazać to światło, odbić to światło. Właśnie to jest bardzo ważne, to co Chrystus dokonuje w życiu świadka, zwłaszcza w tej duchowej walce, w której właśnie Jezus zwycięża. I to jest autentyczne świadectwo. To, co odnosi się do pojedynczego wierzącego, odnosi się także do całego Kościoła. Kościół nie musi niczego wymyślać. Tak jak księżyc wobec słońca, Kościół daje do dyspozycji swoje ciało, aby za jego pośrednictwem mogła odbijać się łaska. I gdy Kościół, no właśnie, by pretendował do świadczenia o sobie, no niestety nie ma takiej mocy. Była to by wtedy próżna chwała własna i niestety traciłby w ten sposób Kościół na wiarygodności.
Kościół żywy i właśnie i w przeszłości, obecnie i w przyszłości to Kościół modlący się i proszący przez modlitwę, aby coraz mniej był sobą, a coraz bardziej był Chrystusa, głowy Kościoła. I w prośbach zawartych w modlitwie wyznajemy naszą dogłębną zależność od Chrystusa zmartwychwstałego. Akcent w tej modlitwie jest kładziony na to, że jesteśmy ułaskawieni przez Zbawiciela i z tego boskiego ułaskawienia żyjemy. Jeszcze raz powtarzam, my, siostry i bracia, jako Kościół, nie żyjemy, nie istniejemy dla siebie. Kościół nie jest punktem dojścia, ale ma odsyłać poza siebie, w górę, do tego, co ponad nami. Tu przy Maryi jesteśmy i kiedy przyglądamy się Maryi, Boga Rodzicy i Matce Kościoła, to widzimy także jej odniesienie do Księżyca. Rzeczywiście ona jest Księżycem, który doskonale świeci światłem Chrystusa. Ona nie ma nic własnego, by przekazywać to światu, dlatego jest wypełnionym, doskonałym Kościołem. Z tego promieniowania Chrystusa rodzi się świadectwo Maryi, które mówi przekonująco, że chodzi tylko o Jezusa i że tylko On się liczy. To jest w tym jej sformułowaniu też: uczyńcie wszystko, cokolwiek wam Syn powie. Mamy więc do dyspozycji w Maryi ukazany sposób bycia Kościołem, a tym samym bycia autentycznym świadkiem Chrystusa w naszych czasach, które tego świadectwa pilnie potrzebują. Jakby wbrew wszystkiemu w kontekście olimpiady, tej otwarcia olimpiady, bezczeszczenia właśnie tego, co jest naszym skarbem, to jest to, co buduje nasz Kościół. Tak jak papież święty Jan Paweł powiedział, Jan Paweł II, że Kościół żyje Eucharystią, żyje z Eucharystii, to jest nasz skarb. Przez Eucharystię budujemy relacje z Bogiem, przez Eucharystię budujemy siebie jako wspólnotę, przez Eucharystię stajemy się Kościołem, więc to, co się tam działo, niestety parodia ostatniej wieczerzy z udziałem wszelkiego rodzaju przebierańców, dziwolągów i osobliwości tego świata. No niestety niepokoi, no ale tym bardziej nie możemy go zniechęcać się, tylko dawać świadectwo jako jedna z dróg, by pokazać, co jest dla nas najcenniejsze. I tu rzeczywiście pozostaje też modlitwa, taka pokuta zastępcza za tej osoby. Można protestować oczywiście, do tego też mamy prawo i trzeba zabierać głos, trzeba tutaj jasno się określić i zaprotestować.
Siostry i bracia, właśnie w tym kontekście tutaj, że Maryja jest też tym księżycem, że zapraszam z tego, żeby pilnie jednak dawać to świadectwo, pilnie świat tego potrzebuje. Często myślę, siostry i bracia, o Grekach, którzy przybyli do Jerozolimy i powiedzieli Filipowi: chcemy zobaczyć Jezusa. Chcemy zobaczyć Jezusa. Świat w istocie się nie zmienił. Mimo tego, co się wydarzyło właśnie tutaj w Paryżu. Że taka wyśmiewanie tego, co jest dla nas świętością, to uważam, że tak świat się nie zmienił. Nasi współcześni nadal oczekują, że chrześcijanie pokażą im Chrystusa. Ochrzczeni powinni więc radośnie żyć swoją wiarą. Czasami wielkich niepokojów dla Kościoła są właśnie te epoki, w których chrześcijanie żyją w sposób sprzeczny z zasadami Ewangelii. W tym zagonionym świecie, w którym nie istnieje może często czas ani dla rodziny, ani dla samego siebie, a tym bardziej dla Boga. Prawdziwa reforma polega na odnalezieniu sensu modlitwy, sensu milczenia, ciszy, sensu wieczności. Niezależnie od wszystkiego w człowieku pozostaje niegasnące pragnienie nadprzyrodzoności, nawet na tych, którzy pokazują, że tak nie jest. Tacy z natury jesteśmy. Od Boga wyszliśmy, do Boga idziemy. Siostry i bracia, przyznam się, że mnie uratowali spowiednicy. Uratowali mnie spowiednicy. To oni podsycali we mnie pragnienie nadprzyrodzoności. To w konfesjonale odbywały się i wciąż trwają największe zmagania. Ta walka z samym sobą, z grzechem i dążeniem do naśladowania Chrystusa jest realna. To nie jest jakaś lżątka fikcja. W konfesjonale, nazywam to w tym baraku łaski, chwyta się człowiek kapłana jak ostatniej deski ratunku. Chcę spotkać człowieka, który niezakłamanie wierzy. Chcę spotkać Boga. Te i inne zdania w rzeczywistości są wołaniem o pomoc. To prośba, choć może być wyrażona czasami w formie krzyku, nawet zdenerwowania, pretensji. Pragnę być wysłuchany przez drugiego człowieka, który wierzy. Miej dla mnie czas i cierpliwość. Porozmawiaj ze mną. Walka odbywająca się w konfesjonale dlatego jest tak zaciekła, a przez to tak dotykająca serca, że odbywa się indywidualnie.
Penitent nie jest jednym z wielu jakichś anonimowych członków ludu Bożego. W tej jednej chwili jest sobą, jest jedyny i niepowtarzalny. Ma imię. Pozbawiony anonimowości mówi we własnym imieniu swoim głosem. Uporczywe powracanie i podejmowanie tej duchowej walki jest wyrazem dobrej woli, pragnienia świętości. Spowiadający się chce coś zmienić w swoim życiu, ale prosi o umocnienie. Sakrament pokuty i pojednania otoczony jest tajemnicą. Wielowiekowe przestrzeganie tajemnicy spowiedzi zbudowało olbrzymi potencjał zaufania. Człowiek poszukujący może liczyć, jeśli nie zawsze na zrozumienie, to z pewnością na wysłuchanie. Wejściem Kościoła dla ludzi zranionych, też przez nas, Kościół triumfujący, takim jesteśmy, jest autentyczna praca spowiedników. Cicha, pokorna, bliska człowieka zbolałego. Nie przez przypadek konfesjonały w kościołach umieszczone są zazwyczaj z tyłu świątyni, tak aby rozgrywające się w nich dramaty miały godną do tego oprawę i właśnie tę dobrą atmosferę, że tu ktoś jest jedyny, tutaj niepowtarzalny jest sobą, nie jest to ktoś anonimowy. Siostry i bracia, kończąc, widzę, że wytrzymujecie jeszcze, to dobrze. Kościół pokazany jest w Apokalipsie jako oblubienica. Można zapytać takich, którzy chcieliby 21-letnią pannę młodą, jest bez liku. Ale kto by tam chciał taką pannę, co to ma 21 wieków? Dzisiaj byliśmy świadkami tutaj zaręczenia się. Nie wiem, czy mieli po 21 lat. Ci nasi zaręczeni. Mieli już, tak? No. To widziałem, jak Nikodem tutaj pragnie takiej panny młodej, właśnie, która jest 21-letnia. A kto by chciał właśnie taką pannę 21 wieków? Czy Kościół nie zachwyca nas dlatego właśnie, że jest starą panną? Panna młoda jest marzeniem każdego mężczyzny. Pełna powabu, humoru, piękna. Stara panna jest jego zmartwieniem. Zapytaj człowieka głęboko przeżywającego mszę świętą, tę liturgię w kościele. Zapytaj go, siostry i bracia. Zapytaj nowicjusza w zakonie lub dla odmiany starego siwego księdza. Czy Kościół jest niechlubną, porzuconą, odsuniętą i niechcianą starą panną? Czy jest kapryśną, zrzędliwą, wiecznie nadąsaną księżniczką, która myśli, że jest pępkiem świata?
Odpowiedzą inaczej, że pielgrzymujący lud Boży jest nasycony siłą i zachwytem, pięknem, że Kościół jest miejscem odpocznienia, fascynacji i odrodzenia. Jest młody młodością wiecznego Boga. Gdy Bóg jest odwieczny, niepodlegający zmianie czasu, czym może być wobec tego i wobec niego Kościół, jeśli nie panną młodą? Mimo upływającego czasu, mimo że PESEL ma 21 wieków, to pozostaje panną młodą i takim jesteśmy Kościołem i tak patrzymy na Kościół i przyjmijmy go jako pannę młodą i dobrze się to czytuje w kontekście tych dzisiejszych zaręczyn.